Dzień dobry. Każdemu z nas czasami coś się zepsuje. Stajemy wtedy przed ważnym wyborem: naprawić czy kupić nowe. Ale niektórych rzeczy nie da się kupić. Zostaje więc naprawa. Dziś opowiem, jak w prosty sposób pomóc naprawić demokrację. Przedstawię kilka rozwiązań. Można stosować jedno, lecz można też wszystkie. Można pójść na protest. Zatrzymanie niektórych zmian w wymiarze sprawiedliwości pokazuje, że to działa. Można przekonywać, że czyste powietrze, lasy i woda to nie ekologizm, ale prawa człowieka. Bo to fakt. Tak powinno być. Można przekazać 1% podatku organizacjom społecznym i razem z nimi bronić demokracji i równych praw. Bo można nie robić nic, ale można też starać się zrobić cokolwiek. Naprawmy to, bo możemy. Wspieraj z nami demokrację i równe prawa. Przekaż 1% podatku Fundacji Batorego.